Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną pełną emocji partię z roku 1961, która odbyła się podczas turnieju, który miał miejsce w mieście Bled i między innymi grały tutaj takie ikony środowiska, legendy można powiedzieć, jak Fischer oraz Tal. Robert James Fischer kontra Michaił Tal, moi drodzy. Fischer w tej partii ma zaledwie 18 lat i tak naprawdę na koncie już 4 przegrane z Michaiłem Talem. Jest to ich kolejne starcie, no i teraz pytanie, komu kibicujecie? Amerykaninowi czy, moi drodzy, tutaj naszemu czarodziejowi, <laughs> waszemu czarodziejowi z Rygi? Kto tutaj, moi drodzy, zwycięży? Ciekawa partia zapewne się zapowiada, więc trzymajcie kapelusze, siadajcie wygodniej, rozpoczynamy. Nie będę przeciągał wstępu. Fischer rozpoczyna partię ruchem E4, jest gotowy na wszystko. C5 to wybór czarodzieja, obrona sycylijska, skoczek F3, skoczek C6, D4, otwarta Sycylijka, panowie grają w otwarte karty, najwyraźniej nie mają nic do ukrycia. C bije D4, o to właśnie chodziło, żeby pion pilnował punktu D4 i kasował wszystko, co się tam znajdzie. Skoczek odbija D4 i tego nie ruszamy. Tutaj można zagrać skoczek F6, chociaż to nie jest jedyna opcja. Tutaj, moi drodzy, wariant z pionkiem na E6, bodajże wariant Tajmanowa, jeżeli się nie mylę. I teraz skoczek C3. Goniec często pojawia się na B4, związując skoczka, natomiast tutaj mamy hetman C7. Hetman bardzo aktywnie z C7 oddziałuje tutaj po odejściu skoczkiem, kontroluje linię C, jedyną otwartą linię w obozie czarnych. Patrzy też tutaj na H2, to warto mieć na uwadze, ale ten skoczek może być szybko przeganiany ruchem skoczek B5. Może nie od razu, ale za chwilkę, dlatego też w tych pozycjach grywa się A6. A6 prewencyjnie tutaj, żeby skoczek, któryś ze skoczków nie pojawił się na B5 z tempem, a także być może jakaś opcja jechania tutaj ostro w stylu B5, być może goniec B7, dużo jest możliwości w tych strukturach. Tutaj mamy G3 i wydawałoby się, że Fischer chce zagrać goniec G2 i krótką roszadę, ale być może te G3 jeszcze co innego ma na myśli tak naprawdę, zaraz się okaże. W tym momencie Tal gra niedokładny ruch, wyobrażacie sobie? Niedokładny ze strony Michaiła Tala. On powinien zagrać A6, żeby nie wpuścić tutaj skoczka na B5. Wiem, teraz się mądrze, z silnikiem to sprawdzałem, aczkolwiek no, tłumaczę, jak to powinno być mniej więcej rozegrane. Tutaj Tal wybrał rozwój, tak, po prostu skoczek F6, rozwija figurę ze skrzydła królewskiego, tylko tu jest problem, bo Fischer, agresywny gracz, gra skoczkiem z D na B5 i teraz jest problem z hetmanem. No nie wiem, hetman A5 można było gdzieś odejść, hetman B6, być może spotkałby się z gońcem, o sorki, z gońcem wtedy, z końcem, być może i swoim końcem również, źle to zabrzmiało, z gońcem na E3, natomiast tutaj Tal mówi, na spokojnie sobie odejdę hetmanem na B8, zaraz kopnę skoczka i będzie wszystko grało. No niekoniecznie, bo ruch, moi drodzy, G3 nie tyle robił tutaj furtkę dla gońca, to co przygotował teraz agresywne wyjście gońcem na F4. No i jest problem, jest groźba, moi drodzy, tutaj wideł na C7, skoczek z szachem, jest groźba bicia hetmana. Co robić, jak się bronić? Pytanie do Was, jeden z kulminacyjnych momentów tej partii.
Ja osobiście zagrałbym E5 i to był całkiem niezły ruch, wtedy zapewne goniec G5, chociaż nie był tą strukturą kompletnie zainteresowany Michaił Tal i on w tym momencie dobrowolnie podchodzi skoczkiem pod związanie tutaj na E5. Nic się nie dzieje, na skoczka póki co nie można jako tako jeszcze tutaj naciskać. Zawsze można go też będzie obronić, więc w tym momencie Tal uznał, że to jest całkiem niezły ruch, chociaż ten ruch to jest kolejna niedokładność w pozycji, moi drodzy, czarodzieja. Jak to karać? No bezpośrednio Fischer tego nie karze, tylko gra goniec C2. Nie goniec G2? Czyżby, moi drodzy, plany długiej roszady się pojawiają? Się okaże za sekundkę. Goniec C5, no i czarne są gotowe do zroszowania. Być może się oswobodzą i będą tutaj cieszyć się, powiedzmy, w miarę równą pozycją. Będą czy nie będą? Fischer gra teraz najsilniejszy ruch w pozycji, jak ma to w zwyczaju. Co to za posunięcie? Zdradzę wam, że nie jest to krótka roszada, tylko bicie tutaj związanej figury gońcem na E5. No ktoś powie, no ale przecież jak mamy związanie, powinniśmy utrzymywać presję i kolejnymi bierkami jeszcze naciskać na ten słaby punkt. No oczywiście, tak mówi teoria, chociaż tutaj bicie gońcem, można powiedzieć, że przywołuje hetmana na E5, tak, czary mają miejsce, po to, aby oczywiście pójść za ciosem F4, po odejściu hetmanem zagrać E5, wbić gwoździa w dechę, zagarnąć przestrzeń, wygonić dobrze usytuowanego skoczka, no i cieszyć się z lepszej pozycji. Tak było w partii. No właśnie, hetman wraca na B8, no nie za bardzo tym hetmanem jest gdzie odchodzić, cały czas groźba wideł na C7 istnieje i teraz oczywiście E5. Zwróćmy uwagę na to, jaki imponujący łańcuch pionowy znalazł się u Fischera. No ale to jeszcze nie koniec partii. Tutaj niejednokrotnie z tutaj gorszej pozycji, gdzieś tam z jakichś problemów wychodził obronną ręką Michaił Tal. I teraz tak, skoczek pod atakiem, no nie za bardzo jest gdzie odejść, ewentualne odejście na D5, no to kończy się stratą pionka, dwie figury tam patrzą centralnego, więc strata niesamowita. Być może, no nie wiem, jakiś regres w postaci oczywiście skoczka G8 też w grę wchodził, ale wtedy skoczek, moi drodzy, do centrum może wejść na E4, zdominowana jest kompletnie pozycja przez białego. Tal nie był zainteresowany taką pasywną grą. Gra w swoim stylu ostro, moi drodzy, w tym momencie A6. Łeb za łeb. Fischer na to poszedł, wybija na F6, pion bije na B5, te pionki są słabe, miejmy to na uwadze, chociaż para gońców u czarodzieja. Idą za ciosem białe, biją na G7, wieża oczywiście G8. Pion jest no, zaawansowany, ale za chwilkę prawdopodobnie będzie odbity. Wydawałoby się, że będzie szansa, zobaczymy. Oczywiście wisi tutaj na B5, można by było wybić to gońcem, chociaż wtedy zapewne wieża wybija G7. Tal, przepraszam. Robert James Fischer ma natomiast inny pomysł. On poprawia skoczka, centralizując go tutaj brutalnie na 4, łapiąc tempo na gońca. Goniec, moi drodzy, odchodzi szybciutko tutaj na E7 i w tym momencie mamy hetman D4. Niesamowite posunięcia padają, powiem wam, że wszystko z komputerową precyzją grane, wierzcie lub nie. Hetman, moi drodzy, broni tego punktu, jest scentralizowany i przy okazji być może szykowana jest długa roszada?
Tylko teraz zastanówmy się, długa roszada przy otwartej linii A, gdzie wieża patrzy na A2, nie byłoby szaleństwem? Być może tak. Wieża A4, wtrącenie. Fajny ruch, atak na hetmana. Teraz gdzie odejść hetmanem? To jest kluczowe pytanie, moi drodzy. Zdradzę wam tyle, że Fischer nie jest tutaj zainteresowany tutaj chronieniem swojego hetmana, tylko gra stępem. Piękny, agresywny ruch. Skoczek F6. Są widły, nawet się zaświeciły te figury, moi drodzy, ze strachu chyba. To trzeba wybić. I oczywiście podejście ewentualnie królem to hetman B6 po zasłonie, no bo innej rady nie ma. Bicie, wyciągnięcie króla, leci wieża, więc jest po wszystkim. Dlatego tego skoczka trzeba po prostu przyjąć. Jak widzicie, nie odchodzić o sorki królem. Oczywiście goniec wybił w partii, hetman bije, hetman jest sklejony tutaj z pionem i tutaj zabiera cenne pola dla króla, który tak naprawdę nie ma ruchu. Nie ma ruchu, moi drodzy, byłby w pacie, gdyby nie oczywiście reszta bierek u czarnego. W tym momencie hetman C7, no tutaj czarne chcą się oswobodzić i chcą tutaj przejąć inicjatywę. No czas najwyższy, żeby ten hetman wyszedł z pieczary i zaczął grać troszeczkę. Myślałem o krótkiej roszadzie, chociaż powiem wam szczerze, że Fischer lubi zaskakiwać i on chce wygrać tę partię z przytupem. Naprawdę. Gra długą roszadę, nie patrząc na to, że wisi A2 kompletnie. No Tal się nie ceregieli, bije tutaj wieża A2, ale król B1, moi drodzy. Po król B1, co byście zagrali czarnymi? Jak kontynuować partię? No obusieczna pozycja dzieje się ewidentnie. Ja myślałem o hetman A5, chociaż na to jest rada. Wiecie, co by zagrał zapewne Fischer? No bo najlepszym ruchem w tym momencie jest co? Tu grozi mat, uwaga. B4. Atak na hetmana. Hetman tutaj patrzy, żaden mat nie wchodzi. Piękne posunięcie. Jeżeli hetman wziąłby tutaj z szachem na B4, no to leci wieża, więc należałoby zagrać zapewne hetman A4, ale wtedy szybciutko hetman C3. Wszystko jest u białego pod kontrolą, biały jest lepszy. Nie kłóćcie się ze mną. Natomiast tutaj Tal wyczuł, że nic z tego nie ma i wrócił tutaj wieżą na A6. Po prostu. Ten pion wisi. To nie był najlepszy ruch w pozycji. Wybicie tego piona to padło w partii. Tutaj należało zagrać, wiecie co? Proste, moi drodzy, goniec H5. Z oczywiście koncepcją tutaj wjechania na F7. No i kompletną wygraną. Tutaj trzeba by było jakoś ruszać się pionkiem, żeby ewentualnie hetman mógł mieć oko, moi drodzy, na F7, ale to i tak byłoby ugrane przez białego, ale Fischer chce to zrobić w takim talowskim, talowym stylu, wręcz można powiedzieć szalonym. Coś chce poświęcić, no on chce zagrać to z przytupem ze względu na to, że ma 4 porażki na koncie i chce udowodnić, że on tutaj jako 18-letni szachista już jest w stanie wygrywać z najlepszymi w ich własnym stylu. Jaki wariant wybiera Fischer? No będzie tutaj bił, moi drodzy, na B5, to już mówiłem, no ale teraz wieża jest pod biciem, więc wieża B6. Oczyściła się linia, moi drodzy, B i to wieża może być bardzo aktywna i niebezpieczna wraz tutaj z hetmanem być może.
No i teraz, moi drodzy, co grać? Pytanie do Was. Goniec odszedł na D2, D2 powiedziałem, tu jest trójka, więc chyba D3. Oczywiście atak jest tutaj, no i gdzie wieża odejdzie? No to jest praktycznie po ptokach, ale partia trwa w najlepsze. Być może jeszcze tutaj zaczaruje nasz czarodziej z Rygi. Pa D5, moi drodzy, nie ma czasu za bardzo bić. Tu jakbyście się przyjrzeli, wisi hetman. Co w tym momencie grać? Wybijać tutaj? Bić może wieżę, wtrącenie takie? Nie. Wiecie, co gra Fischer w tym momencie? Spróbujcie pomyśleć, jaki ruch może być tutaj na tyle szalony, ale zarówno i wygrany, który mógł przejść do historii. A podpowiem, przeszedł. F bije, moi drodzy, E5. <laughs> Nic sobie z tego nie robi Fischer, że hetman wisi, on chciał to, tak jak mówię, ugrać w swoim unikalnym stylu. No oczywiście trzeba bić hetmana, nic lepszego tutaj nie ma i teraz pion bije. Wygląda na to, że została oddana jakość, lepsza jakościowa figura, hetman za wieżę, natomiast te dwa piony wbite gwoździe w dechę, ten zaawansowany pion ogranicza kompletnie tę wieżę, która do gry póki co no wejść nie ma prawa. Dwie wieże powinny zrobić robotę przy tym gońcu i oczywiście tych czterech pionach, że tak powiem, które no gotowe będą do marszu w odpowiednim czasie. Ale hetman jest w grze, więc hetman, moi drodzy, C5 w tym momencie, ale goniec bije H7. Jest po wieży, wydawałoby się, ale teraz wieża G5 i o to chodzi, żeby oddać wieżę, ale te dwa niebezpieczne, zaawansowane pionki po prostu tutaj zniszczyć, zabić, wybić. Goniec bije, no bo nic innego nie pozostaje. Hetman bije, moi drodzy, F6. Wieża z H na F1 z atakiem na hetmana, ale teraz kolejny pion leci i dwa problemy w postaci tych pionów zaawansowanych zniknęły. Ale goniec, moi drodzy, bije F7. No miażdżą, miażdżą powolutku białe. No wydawałoby się, że to Tal zazwyczaj miał w zwyczaju coś poświęcić, nawet i hetmana niejednokrotnie i tutaj męczyć, męczyć króla przeciwnika, a teraz jest odwrotna sytuacja. Goniec bije F7, król oczywiście D8, no i w tym momencie goniec C6, związany jest pion, więc no ciężko tutaj się w tym momencie bronić. Hetman H6 z atakiem, moi drodzy, na pionka i na gońca. To nastąpiło, tu nastąpiło, tam nastąpiło. Zaraz będę rapował i śpiewał, moi drodzy. Goniec bije D7. No, to trzeba wybić oczywiście gońcem, innej rady nie ma, ale teraz szybciutko wieża F7, goniec jest związany, a co za tym idzie również stracony. No ale ta jeszcze na otarcie łez mówi, biorę pionka, być może będzie to bój hetman kontra dwie wieże. Będzie się działo, ciekawa końcówka przed nami. W tym momencie wieża z D, moi drodzy, bije tutaj na D7 jest szach, król E8, wieża z D na E7, król D8, takie kilka powtórzeń pozycji, wieża D7 z szachem, król C8, wieża C7 z szachem, król D8, wieża z F na D7 z szachem, król E8 i w tym momencie wieża D1. No zobaczył tutaj, że nic mu te szachy nie dają Fischer i wrócił po prostu na D1, żeby obronić pierwszy rząd. Ale tak naprawdę dwie wieże są w tym wydaniu, że tak powiem, w tej pozycji akurat silniejsze niż ten hetman. Oczywiście można by było pionka wziąć, dlaczego by nie, chociaż w tym momencie zapewne wieża bije B7. Jeżeli hetman F3 załóżmy, tutaj z atakiem na obie wieże, no to wieża z B na D7 na spokojnie wszystko się trzyma. Jeszcze są dwa pionki, którymi można maszerować. Żeby nie te pionki, no to zapewne można by było tutaj pokusić się o jakieś remisowe, tak? Remisowe sytuacje, natomiast te piony mogą być kluczowe. Mogłyby być, bo tutaj nie zostało pobite, moi drodzy, G3, tylko zostało zagrane B5, żeby oczywiście odejść z podbicia, ale teraz wieża ustawia się tutaj fajnie za pionem, celuje w niego. Co robić? Znowu tutaj bicie może przyjść do głowy, tutaj hetman bije G3, ale zapewne wtedy, moi drodzy, wieża bije B5, jest taka sama sytuacja, dwa piony są tak jakby na plus, tak? No bo dwie wieże rekompensują brak hetmana u białego. Tu natomiast pada hetman, moi drodzy, H5, żeby obronić tego pionka. Tutaj jednak G4, zobaczcie, pion idzie i ten pion jest, można powiedzieć, zatruty, nietykalny, bo jeżeli hetman chciałby zabić tego pionka na G4, no nie wszystko bierzmy, co nam dają, moi drodzy, no to mielibyśmy co? Wieża w tym momencie H1. Wieża H1 i byłoby po partii, jeżeli ten pion by został przyjęty. Wiecie dlaczego? Bo tu grozi, moi drodzy, mat. Jeżeli hetman chciałby bronić tego pola poprzez ruch D4 hetmanem, no to oczywiście mimo wszystko wchodzi szach. To trzeba wybić, bo no jest jakby siatka matowa. I teraz prosty szach wieżą na B8. Oni to wszystko liczyli, moi drodzy, po kolei w głowie, to jest niesamowite. Król gdzieś odchodzi, leci hetman, jest po wszystkim. Więc w tym momencie oczywiście pion jest, można powiedzieć, tabu, out of question, że tak się pokuszę o takie stwierdzenie z niemieckiego. Taki żarcik w moim stylu. Hetman H3. Hetman H3, no tutaj tak naprawdę nie ma dobrych ruchów. Nie ma dobrych ruchów dla czarnego, chociaż Tal mimo wszystko to gra. Tu idzie G5, no pion bardzo, bardzo niebezpieczny, zaawansowany, no zaraz być może jakieś G8 z dorobieniem hetmana i przy okazji z matem. Hetman F3 jeszcze z atakiem na obie wieże, ale teraz można łatwo wtrącić szacha, wieża 1, nie ma żadnych wideł, już nie ma, król F8 i teraz wieża bije B5. To można by było poddać czarnymi, no trzy piony na plus, ten zaawansowany, przy dobrej grze oczywiście nie ma tutaj mowy o żadnej przegranej, ale ta to gra. Król G7, moi drodzy, król jeszcze rusza, być może będzie zatrzymywał piona, żeby nie mógł dojść tutaj na G8, ale teraz wieża B6, odcinając tutaj możliwość podejścia królem do pionka. Hetman G3 jeszcze z atakiem na pionka i wieżę. No robi co może ten hetman, ale to nie wystarczy. Wieża D1, moi drodzy, i tutaj już są siatki matowe. Hetman C7 jeszcze padło w partii, żeby nie wpuścić wieży. Przyatakowanie wieży na B6 ma miejsce również, ale wieża z D na D6 teraz i to zostaje, moi drodzy, już praktycznie poddane. Jeszcze hetman C8 praktycznie poddane. No jeszcze dwa ruchy ma ta partia, moi drodzy, po takim no, prewencyjnym jeszcze B3, żeby jakieś szachy nie wchodziły, żeby można było tego króla gdzieś tam schować, być może później przygotowanie C4.
Tutaj jeszcze król H7 i wieża A6 jest po partii. Jeżeli nie wierzycie, że jest to partia wygrana, no to tak jak mówię, przyjrzyjcie się pozycji, a opis jak chcecie wrzucę oczywiście w opisie filmu. Tutaj będzie pod okienkiem dostępny, więc możecie sobie to wkleić, nie wiem, w stokrybę, zagrać z kimś tę pozycję, zobaczycie, że te wieże dominują kompletnie, plus oczywiście trzy piony i ten zaawansowany na G, no to jest wyrok istny. W tym momencie Michaił Tal poddaje partię i to jest pierwsze zwycięstwo, moi drodzy, Roberta Jamesa Fischera z Michaiłem Talem. No, coś niesamowitego. W pięknym stylu to zrobił. Mógł zrobić to znacznie szybciej, łatwiej, a on postanowił skomplikować pozycję i pokazać, że jest tutaj zdolny wygrać bez hetmana w tym ustawieniu, w tej grze. No niesamowita partia, myślę, że pełna emocji, mogła się podobać. Dajcie znać, co o niej myślicie i oczywiście, moi drodzy, pozdrawiam. Słyszymy się rzecz jasna na kolejnym filmie. Teraz, gdzie to wyłączyć? Co mi się tu włączyło, moi drodzy? Movie Maker. Nie, nic nie będę teraz składał, żadnych filmików.